Cześć. Nagrywam ten filmik, ponieważ ten filmik będzie dupny, bo... No jakby to powiedzieć, no on będzie dupny, bo ja nie wiem, jak ustawić kamerkę, bo ja nie mam żadnego programu, a ja mam ciągle szare, co nie? I więc tak, pomoglibyście mi strasznie, jakbyście mi w komkach napisali jak ja mam to ustawić, bo mam taki na kamerce kręcioł, taki coś i przekręcam nim, ale to mi się spieprzyło, bo mi całej twarzy nie widać. I właśnie ja tak ustawiam. Oj, sorki, przepraszam.
I wtedy
O, teraz trochę lepiej.
już wcale ci nie.
I wcale.
Din, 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 din.
Łapie mi coś, ale no cóż.
Twoja inspiracja.
No i tak musi być. Tak naprawdę mam brązowe włosy, bo trochę mówię o sobie teraz, no bo nie możecie mnie teraz ujrzeć. I tak. Pozdrawiam Krogaletka już po raz, no...
Drugi.
Trzeci, Jula. I chciałabym, żeby ona mi dała jakiś komentarz, bo uwielbiam jej filmy, kanały, tak? Kanał. No, więc tak. Teraz ze mną jest moja koleżanka Jula. I ona się podnieca tym, że robię filmiki, bo ona mówi, no cały świat będzie mnie oglądał. Jula, chcesz się przedstawić? Chodź.
Nie.
Jula, do kamery się bo będziesz fajna. Ała. Jula, tak. Jula jest tu. Jula, pomachaj ładnie.
Julka Gawin.
Jak? Głośniej.
Julka Gawusienka!
Ale nie rób tak, bo to tak brzydko. Dobra, siadaj już. I sorry za nią, bo ona jest, tak można powiedzieć, kiepska właśnie.
To kiepsko.
Sama popsuła mi ten pomysł, więc cicho. <laughs> Więc tak.
Jeżeli chcecie się dużo o mnie dowiedzieć, piszcie mi dużo komentarzy. Ja jestem <laughs> tutaj na YouTube do tego, żeby pisać komentarze tak naprawdę, a nie żeby robić filmy, bo ja... Możecie pisać, Julka, możecie pisać komentarze, to ja wtedy będę odwiedzać wasz profil i jak będzie mi się podobał filmik, to od razu będę subskrybować, dawać łapki w górę.
Pierwsze.
A jak nie będzie mi się podobało, to tylko komentarze, no cóż. Łapek w dół nie daję. Więc tak, subskrybuj mnie, ponieważ mi się tak podoba. Nie, no nie, że tak mi się podoba, tylko ta kamerka jest taka dziwna. No, ona jest bardzo stara, więc nie czepiać się jej. Tylko mnie, bo ja jestem ja. Aha, jeżeli byście zauważyli, to taki ślad, może? To ja mam tu bliznę, ponieważ no kiedyś spadłam z łóżka piętrowego na metalowe krzesło. Wszyscy mi mówią w szkole, ojeju, bolało, płakałaś, krew ci leciała? No właśnie. Ojeju, ojeju, co ci się stało? Co ci się stało? Ojeju. No właśnie, Julka też tak mówiła, prawda Julka? No właśnie. I tak, chcecie się dowiedzieć czegoś o Julce? No to ona ma 5 lat, lubi Hello Kitty, różowe, fioletowe. Barbie ją podniecają.
Dzisiaj
No i tak. Kurde, głupia kamerko, zabiję się. Nie chcę przy was przyklinać, bo nawet nie przekonam.
kiedy wreszcie mnie pokażesz?
No nie pokażę cię!
Dlaczego?
A po co mam cię pokazywać, no?
No tak. Nawet widziałam. Nawet ja.
Jezu, co ja ze sobą zrobiłam? Biedna ja. Tak, no nic nie poradzę, no jeju. Zepsułam się! Tutaj.
Tarararabum. Tarararabum. Tarararabum.
Dobra, jestem.
Tarararabum.
Jula, nie śpiewaj, bo ja tu gadam do ludzi.
Dobrze.
Uznacie mnie jako wariatkę, prawda? Zawsze tak jest. Ale ja taką nie jestem, ponieważ to są moje pierwsze filmiki. Trzeci mój filmik, no trzeci mój filmik. No i <laughs> ja się podniecam. I tak, mam dwie siostry. Jedna ma 18 lat, druga 17. To chyba na koniec, bo długo ten filmik trwa. Uff. Jaj.
No.
14 godzin.
14 godzin, weź nie przesadzaj, co? I tak, moglibyście... Zobacz światło tam u góry. Moglibyście zobaczyć mój pokój, tylko że właśnie ciemno jest. O, i widzicie, tam z tyłu jest moje łóżko piętrowe. Tak, jeżeli zobaczycie. To jest mój cały pokój. Tam Julka jest. <laughs> A ja tu. Nie mogę więcej światła wprowadzić, bo tu jest właśnie wieczór.
Wieczór?
No przecież jest wieczór.
A faktycznie.
No więc tak, tam jest moje łóżko piętrowe. I chodź, kochanie. I właśnie ja z Julką tutaj.
Na zdrowie.
O, więc tak, tu jest też Jula. Tak, Jula, podnieś się. Dobra. I pewnie napisze w komentarzach ktoś, jaka wariatka, weź jakie neo. No pewnie tak napiszę. Aha, i pozdro dla Krowaletka. Jestem twoim fanem, Krowaletuś. Trzymaj się ciepło.